Moim gościem jest Anna Wiktoria, nauczycielka hiszpańskiego online, mieszka w Hiszpanii. Witam Cię, Aniu.
Dzień dobry, Bogusiu, dziękuję za zaproszenie do Twojego programu.
Powiedz na początku, z jakim nastawieniem tam jechałaś?
Moje nastawienie, muszę przyznać, było bardzo takie, takie pozytywne. Takie, ja miałam takie coś jakby, chciałam jakby zdobyć świat, tak po prostu, ja wiedziałam, po prostu tak czułam, że po prostu moje miejsce jest, jest w Hiszpanii, tak, bo ja po prostu mieszkam najpierw w Polsce, potem trochę w Irlandii i potem stwierdziłam, że po prostu muszę, muszę się gdzieś przemieścić. I, i tak chciałam, po prostu mój, mój zamiar był taki, żeby po prostu znaleźć tam pracę, poznać, poznać przyjaciół, spotkać kogoś, poznać, poznać męża i po prostu na stałe się tak, tak osiedlić w Hiszpanii, w której po prostu tak, tak czułam, że to, że to był mój dom i, i faktycznie tak, tak się, tak się stało.
Powiedz, czy miałaś jakieś obawy przed wyjazdem?
I, <laughs> bo to, ja myślę, że ja nie miałam obaw, ja myślę, że ludzie, ludzie raczej mieli obawy. Też, też nasłuchałam się wielu osób, bo ja sobie wybrałam Kraj Basków i nasłuchałam się, Anno, gdzie ty jedziesz, tak? Mogę sobie wybrać gdzie indziej, na przykład Andaluzję i ten, dlaczego ten Kraj Basków, czy, czy jesteś szalona, tak, bo wiadomo, Kraj Basków to też słyszy się o tych, o tej ecie, tak, o tych terrorystach i tam słyszałam, że a to ci terroryści i znowu ten język baskijski, jak ty się tam tak porozumiejesz, porozumiesz z nimi, jak oni tacy dziwni muszą być, tak, no ale ja stwierdziłam, że jeżeli są dziwni, tak, to myślę, że na pewno się dogadamy, no, no i tak zresztą się, się stało. Te pierwsze dni u mnie były takie, takie bardzo, bardzo aktywne, tak, ja, ja szukałam w internecie, żeby poznać ludzi, wiadomo, żeby się za, zaklimatyzować, tak, szukałam stron internetowych, żeby poznać sobie jakieś koleżanki, jakichś znajomych, pracy, zna, pracy znaleźć i to wszystko szło tak jakby równolegle. Te, mia, miałam te rozmowy o pracy, na następny dzień chodziłam gdzieś tam, poznawałam nowych ludzi i, i po prostu te pierwsze, pierwsze dwa miesiące były bardzo, bardzo takie intensywne i bardzo takie dla mnie, po prostu ja się od razu się, od razu się w, razem z nimi po prostu zaklimatyzowałam, od razu się przy, przyzwyczaiłam, po prostu poczułam się od razu, że, że to jest moje miejsce. Myślę, że jak, jak znajdziemy takie swoje miejsce, to myślę, że też to od razu tak czujemy.
A jak przyjechałaś na miejsce do tej Hiszpanii, to co cię tam najbardziej zaskoczyło?
Myślę, że nie miałam takich, czegoś takiego, co by mnie tak strasznie zaskoczyło, bo ja, jak mówiłam wcześniej, um, uczyłam się w domu hiszpańskiego, poszłam na studia, wiadomo, na tych studiach um, też, też wiele, wiele rzeczy się, um, się uczymy o tych, o kulturze, wiadomo, o tych różnicach, wiadomo, to, to już, to, to już poznajemy na, na wczesnym etapie. Ja też, jak mieszkałam w Irlandii, to też, też miałam znajomych z Hiszpanii, zawsze szukałam, żeby gdzieś tam kontakt mieć, także to nie było mi obce. Tutaj na miejscu to raczej zaskoczyło mnie kilka rzeczy, tak ja sobie pomyślałam, co to było, czyli pierwsze, pierwsze to był czajnik, tak?
Czyli Hiszpanie nie mają takiej, nie mają po prostu czajnika w domu i pierwsze, pierwsze te spotkania moje, wizyty u mojego narzeczonego, jak, jak robił mi herbatę czy tam, czy tam kawę, to on miał taki mały garnuszek, tak? Taki mały garnuszek do podgrzewania i ja się zawsze z tego śmiałam, mówię, Boże, wracamy do jakiejś epoki starej, tak ja myślę, że to bardzo, bardzo dziwne, że to takie w ogóle po prostu tak podgrzewał ten czajniczek, później, później już kupił ten czajnik. To takie było, co mnie najbardziej zdziwiło. Potem, potem jeszcze były sztućce, tak? Czyli jak się idzie do restauracji, to um, zabierają talerz i, i te sztućce się zatrzymuje dla siebie, tak? Czyli żeby do, do następnego posiłku. I ja na początku oddawałam te sztućce razem, razem, z, razem z talerzem i teraz już po tym czasie już tak się nauczyłam, że raczej te, te sztućce się zachowuje gdzieś na serwetce i oni zabierają tylko te talerze. Tak, taki, ja myślę, że to taki, taki drobiazg jest. Potem, nie wiem, co tu mogłam jeszcze powiedzieć, na przykład jeśli chodzi o, tu jest też taka kultura oglądania, oglądania pogody, prognozy pogody, tak? Hiszpanie, Hiszpanie bardzo lubią um, oglądać pogodę, tak? To jest takie dla nich bardzo fascynujące, zresztą program, ten, prognoza pogody jest ogólnie w Hiszpanii dłuższa, tak ja myślę, że to dwadzieścia, dwadzieścia ponad minut. I y, ogólnie to jest, to jest tak, że cała rodzina się gromadzi, to jest tak, że wyświetlają zdjęcia tam jakichś osób, y, które gdzieś tam, w zależności od jakiejś tam pogody, tak, czyli mamy jakieś, jakieś ulewy, burze, to tam zdjęcia, zdjęcia piorunów w jakiejś tam miejscowości.
No to tak u nas też jest tak samo, akurat to. Też pokazują zdjęcia.
I potem, potem ta mapka też się tak przesuwa i każdy taki zainteresowany, a tu mamy tyle, tu mamy tyle, zobacz jakie różnice i tak, tak oni siadają i tak, tak ta pogoda nigdy nie może, nie może uciec, wszyscy ją tak, tak lubią. Akurat z tym, z tym to mogę powiedzieć, że jesteśmy bardzo podobni, tak po prostu ja też się tak czuję, bo ja zawsze, zawsze lubiłam oglądać pogodę. Zawsze też, też
A to tak jak moja mama też lubi pogodę oglądać.
myślę, że ta, ta, ta mapka się przesuwa, to, to takie, takie fajne, fajne jest zobaczyć, jakie różnice w pogodzie, tak na, na, na dole upał, na, na górze deszcz, różnie to tak fajnie.
A powiedz, które elementy kultury okazały się najtrudniejsze?
I już mówiłam, że ja myślę, że u mnie raczej nie było czegoś takiego, żeby mnie tak coś najtrudniejsze um, zaskoczyło. Um, w sumie, jeśli chodzi tutaj o, o takie, takie imprezy, tak, czyli um, tutaj gromadzenie się na przykład na urodzinach, um, to w Hiszpanii jest taki zwyczaj takich długich, długich, długich imprez, tak, czyli jeśli kogoś zaprosimy o dwunastej, to on czasami posiedzi do nas, z, z nami do, do ósmej, dziewiątej z domu od nas nie wyjdzie, tak? Czyli to jest taka, taka zasada, że lepiej jest, jak się organizuje imprezy, to raczej podwieczorki, dlatego że tutaj jest taki bardzo, mm, po prostu, żeby siedzieć przy stole, po, po obiedzie od razu jakiś deser, po deserze jakieś oglądanie zdjęć wspólne, oglądanie jakichś filmów, potem, potem jeszcze, potem już przychodzi następny głód, już kolację się razem robi i tak już, tak już cały dzień siedzą. Tak, tak po prostu lubią, lubią razem się gromadzić przez wiele godzin.
A powiedz, Aniu, czy na, jak przyjechałaś na miejsce, to przeżyłaś szok kulturowy?
No tak jak mówiłam, ja, y, raczej nie miałam z tym problemu żadnego, tak, bo y, ja się uczyłam przez, przez wiele lat hiszpańskiego, jak tu przyjechałam, to, to już mówiłam płynnie, tak, ja, ja już miałam jakąś wiedzę na temat kultury, ja już miałam ten język opanowany, ja wiedziałam, gdzie jadę, po co ja jadę, mniej więcej wiedziałam, jakie są różnice między krajem Basków a Andaluzją, też, też wiedziałam, z czym będę miała się tutaj zmierzyć, dlatego że tutaj mamy też dwa języki urzędowe, tak, tak <laughs> powolutku, powolutku ten baskijski zaczynam gdzieś tam, zaczynam się go gdzieś tam uczyć, no ale, ale wiadomo, wiadomo, czasami jak miałam te lekcje, to też, też było ciężko, bo, bo dużo osób się tam do mnie, u mnie zabakowało i ten, ten baskijski się tam na, na, na dalsze tory odszedł, no ale ja myślę, że, że teraz akurat w czasie wakacyjnym coś, coś właśnie już zaczęłam otwierać książkę, już powoli sobie odświeżam ten, ten podstawowy poziom, myślę, że będzie, będzie dobrze, myślę, że to, to na tyle, ja myślę, że ten baskijski, tak, ten baskijski gdzieś tam u mnie jest z tyłu głowy, że po prostu muszę go, muszę go gdzieś tam podszkolić, żeby po prostu on był na takim poziomie komunikatywnym. Ja myślę, że to jest, to jest dobre, jeśli, jeśli się mieszka w kraju Basków, to jest, to jest ta przeszkoda, tak? Czyli jeśli, jeśli zna się płynnie hiszpański, nie ma żadnego problemu, tak? Tutaj można e, założyć sobie, ułożyć sobie życie, poznać znajomych, wszystko, ale ten baskijski jest takim plusem, tak? Jeżeli ktoś e, widzi, że, że po prostu ta, ta druga osoba zna, po prostu próbuje w tym, w tym baskijskim się porozumiewać, e, nawet, nawet te proste, proste rzeczy jak pozdrowienia, pożegnania, takie jakieś drobne gesty, to już to myślę, że po prostu od razu, od razu jest lepszy ten, ten kontakt.
A powiedz, długo ci zajęło zweryfika- zweryfikowanie wszystkich stereotypów?
Stereotypów, ja myślę, że e, jeśli chodzi o stereotypy, to ja myślę, że to było już tak raczej na, na studiach, tak, czyli e, już na studiach ja myślę, że e, zaczęłam to odkrywać. Ja myślę, że e, w Polsce, myślę, że to nie tylko w Polsce, tylko w innych krajach e, jest takie przeświadczenie, że po prostu Hiszpania to jest tak jakby Andaluzja, tak, czyli <laughs> znaczy może, może powiem dokładnie, o co mi chodzi, tak, czyli Hiszpania to jest po prostu walki byków i to jest flamenco, tak, czyli błędnie wszyscy kojarzą, że Hiszpania to jest, to są byki, to jest flamenco i to jest, i to jest ciepła pogoda, tak, to jest, to jest, to jest wszystko, a po prostu to wcale tak nie jest, tak, ja myślę, że tutaj mamy ten, ten region na, na dole Andaluzję, też jednym z powodów, których się przeprowadziłam tutaj, to były właśnie te, Ta odmienność, tak?
Tak, czytałam kiedyś o tym.
Czyli tak jak mówiłam, Andaluzja jest, ma te flamenco walki byków, a u nas, u nas w Kraju Basków jest całkiem inaczej, tak? Czyli u nas um, pogoda, <laughs> pogoda jest trochę, trochę, trochę mniej upalna, u nas nie ma walk byków, nie ma flamenco, <laughs> myślę, że u nas, u nas flamenco raczej uchodzi za, za bardzo dziwny wytwór, tak? Tutaj, tutaj, tutaj właśnie Baskowie, tutaj, tutaj my zawsze jak pojechaliśmy właśnie z narzeczonym do, do Kordoby, tam, tam mieliśmy taki, też ludzie, ludzie na, na ulicach tańczą, śpiewają flamenco, to <laughs> mieliśmy też takie coś, że po prostu dla, nie, dla nas to jest bardzo dziwne to, słuchać to flamenco, dla nas to jest takie, takie nienaturalne, coś, coś takie czysto takie, powiedziałabym wręcz teatralne, tak?
A powiedz, jak Hiszpanie postrzegają Polaków?
Trudno mi jest powiedzieć, dlatego że ja tutaj się znalazłam sama, tak, czyli ja tutaj, tutaj się, jestem po prostu sama jako ja i, i reszta, znaczy my, Hiszpanie, tak, Baskowie, tak, i po prostu ja tutaj nie mam żadnych znajomych z Polski i, i ogólnie to trudno mi jest powiedzieć, co oni myślą, też ja jako ja, jako Polka, to też tak za bardzo się nie czuję po tylu latach, po tym wszystkim. Myślę, że też, też mój, mój sposób myślenia, moja, moja otwartość na wiele różnych rzeczy też, też trudno jest powiedzieć, co myślą, trudno jest powiedzieć, co myślą o Polakach, dlatego że po prostu tych Polaków też w Kraju Basków myślę, że jest, jest bardzo mało. Ja myślę, że z tego względu, że jest ten baskijski, tak, może, może to przez to, tak.
A powiedz, a czemu coraz więcej Hiszpanów przyjeżdża do Polski, a ty się zdecydowałaś przyjechać do Hiszpanii?
Ja myślę, że to też, ja myślę, że to też jest kwestia gustu, tak? Mi się podoba Hiszpania, Hiszpanom, Hiszpanom się, się podoba Polska. Ja myślę, że dużo jest tych ofert, ofert pracy jakichś tam dla Hiszpanów, jeżeli, jeśli Hiszpan um, nauczy się tego polskiego, bo wiadomo, też w Polsce polskie jest wymagane, myślę, że jeżeli przejdzie ta bariera i Hiszpan nauczy się polskiego, to myślę, że tam, tam jakieś oferty pracy ma. Ja obecnie trudno mi jest powiedzieć, jak to wygląda. Ja ogólnie mam, mam takie informacje, że dużo jest, dużo jest też Hiszpanów, którzy mieszkają w Polsce i uczą, uczą polskiego, tak, uczą polskiego, mają, mają swoje szkoły językowe hiszpańskiego. Też, też są Hiszpanie, którzy, którzy mieszkają gdzieś tam koło Warszawy, napisali książkę, która po prostu teraz służy też, też mi do, do nauki, tak, ja ją, ja ją użyłam. No i to jest książka, książka Arriba, tak. Z tego mamy, mamy trzy, na trzech poziomach, czyli ten poziom najniższy do poziomu takiego średnio zaawansowanego, gdzie wchodzimy w ten poziom średnio zaawansowany B jeden i oni tam właśnie taką piszą książki, sprzedają je Polakom, tak sobie żyją spokojnie. Myślę, że tak, tak, tak wybrali. Ja raczej wybrałam Hiszpanię, bo myślę, że to jest bliższe moje kulturowo.
A czy bez znajomości języka hiszpańskiego można sobie poradzić?
Myślę, że jeśli chodzi o wakacje, to ja myślę, że oczywiście, tak, ja myślę, że można przyjechać na tydzień, jakoś na migi się, się porozumieć, chcę to, chcę tamto, ale ja myślę, że jeśli chodzi tutaj o um, przyjazd do pracy, o to, żeby ogólnie żyć, mieszkać, to myślę, że tutaj język jest, jest bardzo ważny, tak, dlatego że um, żeby po prostu jakieś kontakty międzyludzkie, po prostu poznać kogoś, żyć, tak. Hiszpanie raczej, ich angielski nie jest na takim poziomie, żeby, żeby móc normalnie z nimi się porozumieć, dogadać we wszystkim, tak. Ja myślę, że pierwszą rzeczą, jaką trzeba, to po prostu ten, ten hiszpański mieć na takim poziomie komunikatywnym, tak. Ja myślę, że przynajmniej, przynajmniej B jeden i potem, potem od tego już jechać, jechać w górę, tak.
A powiedz, jakie są twoje miejsca ulubione w Hiszpanii?
<laughs> Ogólnie to po tym, jak już mieszkam, ogólnie przeprowadziłam się do kraju Basków, to <laughs> trudno to, to powiedzieć, dlatego e, ja bym powiedziała, że najładniejszym ogólnie regionem, miejscem w Hiszpanii to jest, to jest ogólnie kraj Basków, bo tutaj wszystko jest ogólnie najpiękniejsze u nas. <laughs> Mamy po prostu lasy, tak, myślę, że tego na dole akurat nie ma, nie ma też tej, tej suszy, także wszystko jest takie bardzo zielone, bardzo, bardzo, bardzo kwieciste, tak, czego nie możemy powiedzieć na przykład o um, Andaluzji. Moje miejsca w sumie, y, oczywiście San Sebastian, czyli miejsce, gdzie, gdzie mieszkam, tutaj myślę, że <laughs> my, my to z moim narzeczonym jesteśmy zgodni, że po prostu jak, jak idziemy w niektóre miejsce, tak patrzymy, patrzymy ogólnie na naszą plażę, ta to się nazywa, po prostu ona ma, nazywa się La Concha, czyli po prostu muszla, no to po prostu myślę, że nie ma niczego piękniejszego na świecie. Tak ja już bym, ja bym nawet się um, tutaj, tutaj powiedziała, że po prostu to jest, to jest coś, to jest taka perełka, że po prostu nie, nie ma niczego piękniejszego tutaj, żeby na, na całym świecie. Drugie miejsce, myślę, że ze względu um, takiego trochę sentymentalnego, tak, w Alicante spędziłam swojego Erasmusa, także myślę, że drugim miejscem byłoby, byłoby to Alicante i te, te regiony, tak, te, te obrzeża, tak, czyli tam, tam też spędziłam trochę czasu. A jeśli o trzecie miejsce, to ja myślę, że to by było, to by było ciężko, raczej powiedziałam takim ogółem, że po prostu y, ta część po prostu tutaj kraju Basków, gdzie się jedzie na dół, następny region mamy region Nawarry, czyli to są, to są takie, takie regiony bardzo, jak już powiedziałam wcześniej, leśne, tak, czyli tam jest dużo takich, takich małych miasteczek, takich, takich, w takim baskijskim, baskijskim stylu, także to, to, jest, to jest coś pięknego. Myślę, że polecam, polecam po prostu, żeby to, to obejrzeć.
A powiedz, prowadzisz lekcje online. Powiedz, jak to się zaczęło, że zaczęłaś prowadzić lekcje online hiszpańskiego?
Nie, to się tak zaczęło, że ogólnie tu, tu przyjechałam, to um, zaczęłam swoją, swoją ogólnie działalność tutaj z innymi szkołami, tak, uczyłam angielskiego, trochę, trochę francuskiego, też brali mnie na zastępstwo do obcokrajowców na hiszpański i później, później zaczęłam, jak się zaczął ten, ten wirus, Ogólnie ta cała, cała historia z tym wirusem, to wszystko się zaczęło komplikować i wtedy sobie pomyślałam, że poszukam jakiejś, jakiejś współpracy, nawiązałam z, z niektórymi szkołami z Polski online i później, później wiadomo, znajomy od znajomego na następnego znajomego, tak ludzie jakoś zaczęli się do mnie, do mnie jakoś zgłaszać i, i później stwierdziłam, muszę coś z tym zrobić, bo widziałam, że po prostu dużo jest, dużo jest takich chętnych na, na moje zajęcie, na, na moje zajęcia i założyłam tą swoją stronę, tak, czyli tutaj Anna Wiktoria, lekcje hiszpańskiego online, na której bardzo często du- dużo osób się, się zgłasza, tak, czyli tam y, zaczęłam, zaczęłam uczyć hiszpańskiego. Y, po prostu, po prostu teraz, teraz to jest jedną moją działalnością, tak, czyli po prostu robię, robię, robię to, co kocham. Y, tutaj y, zaczęło się wszystko przez, przez tego wirusa, czyli przez coś, coś negatywnego, ale też tak jakoś
To, co, to coś dobrego wyszło, z negatywnego coś dobrego wyszło.
coś, coś dobrego wyszło, bo ja y, muszę przyznać, że ja na początku to ja nie myślałam w ogóle, żeby uczyć online. To było takim, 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 y, takim całkowicie przekleństwem. Tak ja, ja, ja pamiętam, że mo, moim, moim przekleństwem było, jak ja zaczęłam współpracę z, ze szkołami i dali mi kiedyś, miałam jeszcze, jeszcze lekcję angielskiego i dali mi czterolatki online. <laughs> To ja powiedziałam, Boże, jak ja mam to zrobić? Tak, to, to, to nie, niewykonalne. Tak ja myślę, że dawali nam, myślę, że tutaj wszyscy nauczyciele się zmierzyli z takimi zadaniami <laughs> nie do wykonania, tak jak ja, bo to przez tego wirusa po prostu nie wiedzieliśmy, jak pracować, ale ja myślę, że ten wirus nam w takim sensie pomógł, że po prostu wszystkim nauczycielom, tak, że zaczęły, zaczęliśmy po prostu otwierać się na tą opcję online, tak, że po prostu jest ten Zoom, tak, z tymi ludźmi możemy się łączyć, tak, moi uczniowie są niektórzy, niektórzy są z Gdyni, niektórzy są z Warszawy, niektórzy są gdzieś tam z Krakowa, tak, ja po prostu jestem, jestem tutaj w Hiszpanii, mam swoich uczniów i po prostu um, jest ta wygoda, tak, czyli myślę, że jest ta wolność czasowa, tak, ja mogę się zorganizować z moimi lekcjami, tak, mam, mam rano lekcje, potem mam ten czas dla siebie, potem, potem wieczorem mam lekcje, no to wszystko, wszystko zależy po prostu od tego, od tego, jak się zorganizuję, tak, tak, tak sobie po prostu te lekcje układam. Ta wygoda ogólnie też dla tych uczniów wiadomo, bo nie muszą się nigdzie przemieszczać, mają mnie po prostu z domu, tak, ja wszystkie materiały im wysyłam też, też, też online, widzimy się, myślę, że większość zajęć też jest indywidualna, także ja też podczas, podczas moich za, za, zajęć też staram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, tak ja myślę, że <laughs> jeśli tam ktoś ma jakieś wątpliwości, to od razu pomogę, myślę, że zajęcia indywidualne są, są lepsze niż takie grupowych, dlatego że wtedy, wtedy najwięcej się z tego, z tego wyciągnie, tak? Ja myślę, że
A mo- możesz powiedzieć, co oprócz y, lekcji online robisz jeszcze? Czym się zajmujesz?
Lekcje, lekcje angielskiego normalne, tak, czyli nie, nie online. Te lekcje, lekcje angielskiego tutaj, tutaj w szkołach. No to w sumie to tak mało tych, tych lekcji mam, ale, ale jeszcze trochę, no nie wszystko, u mnie to jest po prostu nauka języków, tak, ja w sumie <laughs> tak, tak wyszło w sumie przez tego, przez tego wirusa nieszczęsnego, że po prostu tak się życie ułożyło, że po prostu na te, na te języki mnie skierowało. Najpierw ten angielski, z tego względu, że ja mieszkałam dużą część życia w Irlandii, potem przeprowadziłam się, potem zrobiłam studia ogólnie w Irlandii z hiszpańskiego z francuskim i dlatego te języki, także to, to żaden język z tych, żaden z tych trzech języków to nie jest przypadkiem, także ja mam studia z hiszpańskiego, z, z, z francuskim, ten, ten angielski też, też był ze mną właściwie dwadzieścia cztery na dobę przez, przez, przez e, kilka dobrych lat, także dlatego to tak, tak wyszło.
A powiedz jeszcze, Aniu, coś na koniec o kuchni hiszpańskiej. Czego Hiszpan- co Hiszpanie najbardziej lubią, a czego najbardziej nie lubią?
Myślę, że kuchnia, <laughs> to w sumie trudno jest powiedzieć, tak, tak Bogusiu, także um, kuchnia to jest, to jest to samo, um, po prostu każdy region Hiszpanii ma, ma swoją kuchnię, tak, czyli um, nie ma czegoś takiego, żeby było całkiem wspólne w całej Hiszpanii, tak, ja myślę, że jedyną, jedną potrawą wspólną w całej Hiszpanii to ja myślę, że jest tortilla patata, czyli to jest po prostu krojone ziemniaki smażone, <laughs> w skrócie, myślę, że to tak mogę opowiedzieć, ziemniaki pieczone, potem smażone z, z jajkiem i to takie jakby ciasto wychodzi z tego i do tego cebulę jeszcze dodajemy, tak. I to jest ogólnie, to jest, to jest coś, co możemy znaleźć w całej Hiszpanii i to możemy, to możemy jeść zarówno w wielu wariantach, tak, czyli z cebulą, tak, czyli tutaj tortilla patata con cebolla, czyli z cebulą, albo sin cebolla, czyli bez cebuli, i albo też inne warianty, tak, czyli mamy tutaj z cukinią, z kozim serem, myślę, że to każdy jak woli, na przykład z rybami też tam, tam różne, różne też, też mogą być, ale tutaj już jak wybierzemy się w inne części Hiszpanii, to na przykład region Walencji mamy, mamy paellę i wiadomo, jeśli, jeśli ktoś lubi paellę, no to do Walencji, tak, jeśli ktoś lubi na przykład jakieś owoce morza, jakieś ośmiornice, to myślę, że na północ Hiszpanii, także myślę, że wtedy, wtedy to by była Galicja, u nas Kraju Basków też jest, też jest, też są bardzo dobre owoce morza, ogólnie ryby, ryby też są bardzo dobrze, dobre w Hiszpanii, ale to też
A powiedz, jak cenowo to wszystko wygląda u was dzisiaj, na dzień dzisiejszy?
ogólnie myślę, że ceny, ceny bardzo poszybowało w górę przez ten, przez ten kryzys ogólnie światowy. Myślę, że wysokie są ogólnie w kraju Basków, jeśli kraj Basków do, do Andaluzji porównujemy, tak, bo myślę, że tutaj największe są kontrasty, tak, czyli Cenowo ja myślę, że jeśli Polak by chciał przeżyć, wyjechać gdzieś do Hiszpanii, to myślę, że ta Andaluzja jest regionem naj, najłatwiejszym, tak, bo te ceny są normalniejsze. U nas w Kraju Basków te ceny są, ja myślę, że najwyższe, jeden z najwyższych w Hiszpanii i po prostu ja myślę, że jest, jest trudniej, tak, jest, jest trudniej, żeby, żeby przetrwać, chociaż więcej pracy jest, także tutaj niby więcej pracy jest, ale jest, jest trudniej, zarobki są wyższe, ale, ale wszystko jest, jest droższe.
Aniu, a co jeszcze byś chciała na koniec powiedzieć?
Chciałem na koniec powiedzieć, w sumie y, chciałabym zaprosić wszystkich na moje, na moje lekcje online, także, y, czyli jak już wcześniej mówiłam, czyli moja, moja strona Anna Wiktoria, lekcje hiszpańskiego online, gdzie tam można mnie znaleźć, można, można napisać i, i wtedy pierwsza lekcja oczywiście jest, znaczy <laughs> jest tak jakby testowa, co nie znaczy, że jest, jest za darmo, oczywiście tutaj za pierwszą lekcję płacimy siedemdziesiąt pięć złotych i potem oczywiście, jeśli się podoba, kontynuujemy, a później jeśli się nie podoba, nie kontynuujemy. Właśnie to jest, to jest u mnie taka, taka opcja dostępna.
Dziękuję, Aniu, że chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Również pozdrawiam i dziękuję za zaproszenie.